Zawodnik PGE Turów Zgorzelec po nieudanym spotkaniu na x-kom AGO czeka już na nas. Wypytamy na pewno o to, co się wydarzyło. Cześć Piotr.
Cześć, witam.
Zauważyliśmy tuż po zakończeniu mapy numer 2, gdy już wiadomo było, że to jest wynik 0-0 do 2 i jak to wyglądało na mapach. Zarówno ty, jak i Miki złożyliście głowy w swoich dłoniach. No to jest taki jednoznaczny dla nas wyraz, że totalnie nastawialiście się na inny przebieg tego spotkania. Jak ty to widziałeś dzisiaj?
Znaczy raczej nie nastawialiśmy się, że wygramy to spotkanie, ale nie myśleliśmy, że będzie aż tak źle. Spodziewaliśmy się lepszej gry z naszej strony. No boli ten mecz, bo raczej ciężko nawet wyciągnąć z niego jakieś wnioski, bo po prostu była to totalna dominacja. Wydaje mi się, że to głównie wynika z tego, że na co dzień nie mamy okazji grać na takie dobre drużyny i po prostu nie jesteśmy przygotowani właśnie na takie zagrania, jakie prezentowała drużyna przeciwna. No i wydaje mi się, że to główny czynnik.
A to czego wam w takim razie brakuje tak w tym momencie, jeżeli chodzi o przygotowanie? Zaraz pewnie padnie jeszcze pytanie odnośnie do tego, co ma się dziać z Repo i Słonką, natomiast ja mam takie inne, że w tym momencie już biorąc pod uwagę to, że dalej gracie tym składem, to czego wam trzeba? Bootcamp? Czy to jakoś myślisz, że rozwiązałoby waszą sytuację, pomogło, poprawiło troszkę formę? No bo rywale, na których graliście, też na tym bootcampie właśnie się znajdują.
To znaczy, no bootcamp na pewno by się przydał, ale w tym momencie jest niemożliwy, bo chodzimy do szkół i nie mamy właśnie, to, że nie gramy na takie dobre drużyny, to dlatego, że nie mamy grupek prakowych, tych najlepszych, dlatego po prostu nie mamy możliwości się lepiej przygotowywać. No, też mamy mniej czasu właśnie przez tą szkołę ostatnimi czasy. No i tak to wygląda.
Taki efekt. Taki efekt aktualnie. No.
Taki efekt, tak.
Tak, no tak, właśnie jak to całe zamieszanie związane ze Słonką oraz Repo wpłynęło na was, także tych zawodników, których no niby bezpośrednio to nie dotyczyło, bo to nie wy mieliście przejść do innej drużyny, ale jednak wiedzieliście, że stracicie tak ważne elementy tego całego zespołu.
To odpalaj bombę, Łukasz.
Znaczy ten mecz wpłynął głównie, znaczy te zmiany głównie wpłynęły na mecz na Honoris, bo kilka dni przed tym spotkaniem już nie trenowaliśmy. A wydaje mi się, że ten mecz na Honoris był do wygrania. Tam dość bliskie były te rundy. No i to trochę boli, ale no szybko się to wyjaśniło, bo to tak naprawdę w środę graliśmy mecz na Honoris, a w sobotę, w niedzielę wiedzieliśmy, że chłopaki już wracają. No więc do tego meczu na AGO teraz przygotowywaliśmy się normalnie od poniedziałku.
No i tak tyle.
Ej, czy możemy powiedzieć, że teraz czy możecie powiedzieć, że PGE Turów Zgorzelec wraca do tego, co widzieliśmy wcześniej, że to będzie rozwój, że to będzie budowane, że jest już teraz taki, powiedzmy, spokój dla was?
No tak, teraz już normalnie zaczniemy treningi, gramy tym składem cały czas. Teraz no, na pewno łatwiejsze spotkania, znaczy nie mamy takiej złej sytuacji, bo mamy 5 punktów, a przed nami mecz na Skillstar M1 i SK, więc wydaje mi się, że wszystko przed nami i po prostu teraz na tych meczach trzeba się skupić i do nich dobrze przygotować i wydaje mi się, że wszystko jest jeszcze otwarte.
Tak jest. I ostatnie dwa mecze, czyli ostatnie cztery mapy na Honoris i na x-kom AGO zostawiacie za plecami. O to was wszyscy w tym momencie prosimy. No i lecicie dalej po swoje, bo tak jak mówisz, nie jest najgorzej, 5 punktów jak na razie w tabeli. Dzięki, Piotr, za ten mecz, dzięki za ten wywiad.
Dzięki, na razie.